Kwalifikacji Pucharu Świata w lotach. Tutaj w ostatnich trzech konkursach rozegranych na letalnicy drugi, trzeci, trzeci. Peter Prevc, dwieście pięćdziesiąt metrów, rekord życiowy, drugi wynik w historii lotów narciarskich. Ogromny doping kibiców, będzie bardzo daleki, ależ niesamowicie daleki lot Petera Prevca. To jest w okolicach dwieście pięćdziesiątego metra. To jest być może nowy rekord świata. Nie, ale dwieście czterdzieści osiem i pół metra. Dwie noty po dwadzieścia punktów za styl. Niesamowicie, fenomenalnie, genialnie Peter Prevc. No to jest naprawdę popis słoweńskiego skoczka. Wielkie brawa!
Widzieliśmy, jak Cene Prevc obserwował skok brata, jak ściskał kciuki. No ale to, co pokazał Peter Prevc, to prawdziwe mistrzostwo. Znakomity kunszt lotniczy, jaki zademonstrował tutaj. dwieście trzydzieści osiem i pół wczoraj w kwalifikacjach, dwieście trzydzieści dwa i pół dzisiaj podczas serii próbnej. On wspominał o tym, że ta tutejsza publiczność go niesie, że ten obiekt bardzo mu odpowiada, że on ciężko pracował na to, by walczyć z Severinem Freundem, ale dla niego niezwykle istotne jest to, by mocnym akcentem zakończyć ten sezon i to jest niewątpliwie
I kvalifiseringen. Han har gode forhold, Stjernen.
Kommer bra utover skia sine her.
Ja, og så ser vi der at han er ikke høyt over bakken, men det kan bli langt allikevel på Andreas Stjernen.
Ja da!
Han går forbi Anders Fannemel, og han har virkelig grunn til å juble.
<laughs>
Og det har også publikum her. Rundt ti tusen på plass i Vikersund. Lengden her på Stjernen. Han legger på fra kvalifiseringen to hundre og førtini meter.
Se her, han har nesten ikke høyde, men så tør han å ligge ordentlig over skia sine hele veien. Han veit at det trøkket kommer, at han skal stikke ut av bakken. Har så mye sjøltillit, og eh, han kjenner den bakken her godt nå. Har masse hopp eh, langt ned.
<laughs> Og se på den mannen her, da.
<laughs>
Który przyjmuje teraz gratulacje od Noriakiego Kasai, a tym drugim jest Peter Prevc. Czy potwierdzi to w tym drugim skoku? Jest już zielone światło. Słoweniec na rozbiegu. Popatrzmy na jego drugi skok. A trochę wolniejszy od Norwega na progu. Ale już tutaj złapał noszenie i także daleko, jeszcze dalej, czy będzie nowy rekord świata? Ponad dwieście czterdzieści metrów, fantastyczny skok i znakomita forma Petera Prevca. Dwudziestodwulatek, jest już medalistą Mistrzostw Świata, medalistą Igrzysk Olimpijskich. No, będzie w Falun na pewno walczył o podium, o kolejne medale. dwieście pięćdziesiąt metrów, a zatem pada kolejna granica marzeń. Oto skoczek na nartach szybuje na odległość dwieście pięćdziesiąt.
For første gang. Kan bli den sjuende østerrikeren som gjør det i løpet av den neste drøye timen. Trenger ned mot to hundre og førti her for å gå forbi Wellinger.
Hopper så pent Kraft, og det blir kjempelangt på Stefan Kraft. Har du sett her hvordan han leverer nok en gang? Det er helt utrolig hvilken flyt han er inne i om dagen, Stefan Kraft. Det virker som han kan hoppe i blinde her.
Ja, for en mann, han hopper så rått om dagen.
to hundre og femti meter!
Oder besser gesagt, zwei wollen wir uns mal anschauen. Denn heute im Probedurchgang relativ langer Anlauf, super Bedingungen und Robert Johansson, der Norweger.
Naja, äh, kommt flach genug da, aber dann geht's weiter und weiter, weil unten ein schöner Wind gestanden ist und er kommt nicht runter und hätte fast schon den Experten widerlegt, indem er Weltrekord <laughs> geflogen wäre. Fast, aber nur.
zweihundertfünfzig Meter.
To wówczas druga odległość w historii. No, po tym fenomenalnym skoku wczorajszym Petera Prevca jest to trzeci wynik w historii skoków narciarskich. Wczoraj drugi, który będzie dzisiaj? Anders Fannemel już w powietrzu. Spokojny lot i teraz walczy Norweg o odległość i bardzo długi, daleki skok ustał! No i zbliżył się tam gdzieś do tej granicy rekordu świata, do tych, do tutaj magicznych dwustu pięćdziesięciu metrów. A zatem, no, krytykowaliśmy trochę sędziów, że asekuracyjnie ustawiony rozbieg, a tu proszę, dwieście pięćdziesiąt jeden i pół i oto jesteśmy świadkami kolejnego rekordu świata. Znowu Vikersundbakken życzy.
Vor ungefähr zwanzig Jahren, als Primož Peterka die ersten Gesamtweltcup-Siege holte. Jetzt kommt Stefan Kraft. Für Österreich vielleicht das Ziel, jetzt vor den Polen wieder zu sein am Ende. Der kleine Zweikampf hier in der letzten Gruppe mit Kamil Stoch. Entscheidet er den für sich?
Oha, oha, oha.
Hallo? Hallo? Kommst du da bald runter? zweihundertfünfzig Meter und mehr. Müssten das jetzt gewesen sein? Oder habe ich mich verguckt?
Er hat ihn aufgegeben, er hat gemerkt, es geht zu weit, es wird zu flach.
Der, ja. Es war aber auch ein toller Aufwind da unten. zweihunderteinundfünfzig sind's geworden. Neuer Schanzenrekord in Planica. Heimlich, still und leise hat er sich heute hier angeschlichen, der Kraft. Und dann macht er wieder sein...
dziewięćdziesiąt osiem punktów.
Będzie miał jednak obniżoną belkę startową, a więc trochę mniejsza prędkość na progu, no ale miejmy nadzieję, że powtórka z pierwszej serii nastąpi. Też wiatr pod narty Kamila.
Troszkę szybszy jest niż w pierwszej serii na progu.
Dobry, dobry.
Będzie długi lot. Pięknie, pięknie! Daleko!
Też przysiad głęboki, ale odległość świetna, chyba nowy rekord Polski, tak mi się wydaje.
Też przysiadł. Coś, coś tak to wygląda jak dwieście pięćdziesiąt. Zaraz zobaczymy.
No brawo, brawo od chłopaków, gratulacje. Jaka odległość? Pod dwieście pięćdziesiąt, czy może dwieście pięćdziesiąt jeden i pół?
pięćdziesiąt jeden i pół! Nowy rekord obiektu.
<laughs>
Startowym.
Robert Johansson. Norwegowie wysoko. Ledwie cztery i dwie dziesiąte punktu za Polakami po pierwszej grupie. Świetna prędkość na progu, ponad sto kilometrów na godzinę. Będzie długi lot. Będzie długi, bo leci strasznie wysoko. Ależ daleko wylądował. To jest w granicach chyba najdłuższego lotu na świecie, koło dwieście pięćdziesiątego metra.
Może nawet dalej niż dwieście pięćdziesiąt jeden i pół Fannemela.
dwieście pięćdziesiąt dwa metry!
dwieście pięćdziesiąt dwa metry. Nowy, nieoficjalny rekord świata w długości lotu. Robert Johansson. No niesamowite. Niesamowite, nawet nie było takiego strasznego, strasznie mocnego wiatru. Metr na sekundę pod narty, ale dwieście pięćdziesiąt dwa metry. Lądowanie podobne jak Piotrka Żyły, czyli też noty piętnaście i pół, szesnaście punktów, ale odległość nieprawdopodobna, niebywała. Trzeci ponad e, co najmniej dwustupięćdziesięciometrowy lot w historii lotów narciarskich.
Lot ponad dwieście pięćdziesiąt metrów i ustany, bo to jest w tym wszystkim ważne.
Tak.
Proszę spojrzeć na twarze <laughs> zawodników. Oni wprost nie dowierzali temu, co oglądają. No a Johansson zastąpił w drużynie Fannemela i zastąpił go na pozycji rekordzisty świata w długości lotu.
Godnie.
Cudowny lot Johanssona, ależ wysoko to było. Ja się bałem, czy on zdoła w ogóle podejść do lądowania. Bez piętnastej belki. No i strach pomyśleć, gdzie ten zawodnik będzie w stanie wylądować, jeśli warunki się utrzymają. Świetny lotnik przecież. Oj, oj! Czy on, on to podparł, czy nie, bo wylądował za dwieście pięćdziesiątym metrem.
No nie wiem, czy tak było, chyba nie. Tak jest, chyba dalej jeszcze niż Johansson. Może nowy rekord świata w długości lotu, bo wydaje mi się, że jakiś metr dwa mógł dalej wylądować.
dwieście pięćdziesiąt trzy i pół.
dwieście pięćdziesiąt trzy i pół, niesamowite, dwieście pięćdziesiąt trzy i pół metra. Nowy, nieoficjalny rekord długości lotu Stefan Kraft. Ale musimy popatrzeć w powtórce, czy tutaj nie było podparcia tego niesamowitego lotu.
No, z tego ujęcia to nic nie widzimy. Chyba, chyba przysiadł.
Ale na kombinezonie śladu nie było widać. Jeden sędzia dał dwanaście punktów, sędzia norweski.
Przysiadł. Moim zdaniem był kontakt, ale
Na sto procent tego nie można powiedzieć.
to nie możemy powiedzieć, tak, no to
Pozostałe noty piętnaście i pół, szesnaście, szesnaście i pół trochę za wysokie, bo lądowanie Piotrka Żyły czy Maćka Kota było lepsze jednak, a, a dostali podobne noty.
było lepsze, tak.
No ale nie ma to znaczenia. Brawa dla Stefana Krafta.